Hej, witam was, siemanko, z tej strony Huntsman Spiders. Dzisiaj mam dla was na szybko, bo jest już bardzo późno i właściwie to kręcę przed pójściem spać, a jutro idę do szkoły. Przekładanie będzie pewnego pająka. Nie jest to w ogóle ptasznik, nic związanego z ptasznikami, bo jest to coś, co wygląda przypomina czarną wdowę, ale czarną wdową nie jest. Mianowicie jest to Steatoda grossa lub bipunctata, ponieważ nikt, kogo się pytałem, nie umiał jednoznacznie powiedzieć, co to jest. Na pewno jest to coś z rodziny Steatoda, na pewno nie jest to żaden Latrodectus. Co mnie w sumie uspokoiło, bo nie chciałbym mieć, w sumie nie to, że ja, bardziej rodzina, rodzice nie chcieliby mieć um, czarnej, czegoś, co jest czarną wdową. No ale jako, że nie jest to czarna wdowa, tylko taki mały, fajny pajączek, no to tutaj mam takie, tak, mm, taką steatodę. Ponieważ ogólnie ona, no, była najpierw w zbyt dużym pojemniku, no teraz ją przełożę takiego małego. Uznałem, że ją przełożę do Matchboxa. Wcześniej była w takim, w takim pojemniku, trochę duże. Możecie sobie porównać do Matchboxa wielkością. No i do kliszóweczki. Jest to, ja tam nie będę robić teraz opisu, bo to tylko takie szybkie przełożenie. Szukam pewnej pęcety, ale nie mogę jej znaleźć. Dobra, przełożę tą. Ogólnie ta jest trochę mała do tego przypisana. A jest nas, bo to jest pająk dla, do pająków. Mam jeszcze drugą do mm, jaszczurki. No jaszczurka tam w tle hałasuje. Dobra. Są jeszcze jest drugi powód, czemu się śpieszę, z tego powodu, że mam telefon na granicy rozładowania. Z tego powodu kręcę jak najszybciej, jak najwięcej. No i żeby po prostu się wyrobić z tym wszystkim. Dobra. Szybko tutaj włożymy torf. Muszę tutaj podłożyć sobie jakąś gazetę. O, dobra.
Jest. To nie ufajdam podłogi, którą niedawno odkurzałem. Jeżeli chodzi w ogóle o kanał, to bardzo przepraszam za to, że nie było znowu, była malutka przerwa w filmach ze względów takich, że za bardzo nie wiem co nagrać, a poza tym miałem zapchany komputer i trochę musiałem po, po, musiałem kupić dysk, ale jako że mam nowy dysk na komputerze, to będzie dobra. To jest nasz pajączek. Powiem tylko, że ukąszenie raczej nie należy do niebezpiecznych, ale nie jest bardzo przyjemne. Jak dziada teraz wziąć? Dobra, zrobimy tak. Możemy oderwać. Dobra. Zapanowałem nad tym pająkiem. Teraz już inne pytanie. Jak go stąd jak go teraz stamtąd wyciągnąć? Hmm. Tak, tak jest duży ten problem z tymi moimi pająkami. Za małe. Hmm. To jeszcze może póki tutaj jest czysto, to wrzuciłem jakiegoś karaczana. No, myślę, że się nie obrazi za to.
Dobra, i karaczan wbiegł, więc pokarm będzie. To zależy, będzie dla kogo, bo w najgorszym przypadku to zgniotę, bo to powiedziałem rzeczy przyjemnych, ukorzeń nie, nie jest. Ale ja to nie będę raczej zabijał, raczej nie ma takiej opcji, żeby ten pająk nie przeżył. Dobra. Z wami to już wrócę, jak go opanuję. Dobra, jestem, znajdujemy się już w takiej sytuacji. Plan jest taki, że pająk sobie tam grzecznie spadnie. I się udało. Zaraz wam dokładnie pokażę. Jeszcze szybko byśmy coś tam tam wrzucili. No jak zauważyliśmy, pająk ten jednak potrafi pokazać, że potrafi wyjść. Zawsze jakąś zieleninę tam wrzucić można. Ja mu tam wrzucam, żeby jakoś tam kolorowo wyglądało. Ale ogólnie dość marnie się wspina. Taka drobna informacja. Łatwo się ślizga. Zaraz go pokażę. O, tutaj jest. Widać go. A taśmę zlecę dlatego, że trochę były przyduże otwory i się bałem, że przez nie wyle-, wylezie. Aczkolwiek czasem bardziej patrzę na jego rozmiar, to chyba nie powinien wy-, wyleźć. Dobra. Jest Steatoda. Jakaś tam Steatoda.
No. No, schował się. O i karaczan też poszedł. I spadł. No. Dobra. Ja się z wami żegnam. Taki krótki film. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Cześć, siemanko, na razie, pa.